Dobry, witam wszystkich. Dzisiaj tak nietypowo zaczniemy od trawniczka. Fajny trawniczek, nie? Można by mieć taki w akwarium oczywiście. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Słuchajcie. To także tylko na gardening. Tyle roślin. Pełne wiadro. Pełna kuweta. I nie ma co z tym zrobić. Część pójdzie do kumpla, a on ma tylko dwusetkę. A za wiele mu się też nie, nie wrzuci. Także zaraz przejdziemy do akwarium. Pokażę co i jak. Pozdrowienia dla, dla moich subskrybentów. Akwarystyka, akwarysta niedzielny, przepraszam, Dareczku. Pozdrowienia gorące, słuchaj, czekam na ten, na te twoje testy odnośnie zmiany filtracji. Ja jestem ciekawy właśnie, bo być może też bym na to przeszedł. Same gąbki i tylko torwi. Dziękuję. Zobaczymy. Co następne? Akwarystyka domowa. Grześ, pozdrowienia. Tutaj do kolegi, do Vito. Również pozdrawiam serdecznie. Czekam na ten baniaczek nowy. Rybole i nie wszystko, kolego. Już nagrywam, także zaraz będą rybole moje pokazane. Co tam się dzieje. Także za chwileczkę przechodzimy i całą resztę pozdrawiam i zapraszam. Dobra, jesteśmy przy kosteczce. Kurde, już się odbija światło. Dobra, na razie z ręki, bo tu czeka też przycinka, muszę to przyciąć z powrotem. Coś tu powywalać. Zobaczcie, co, zobaczcie, co się z kupolami dzieje. Trochę się tu namnożyło tego. Trzy molinezje od, od, odłowiłem z, z dużego, udało mi się tylko tyle odratować. I co tu jeszcze mamy? Mieczyków mi się trochę nakociło. Nie wiem, czy będzie widać, bo malutkie są. O, ale są. Nie wiem, ile ich jest. Jest tu ich trochę.
Tak jak wspominałem, przeniosłem samiczkę mieczyka tutaj, nie wiem gdzie ona jest. Gdzieś się chowa. Bo niestety podżerała. Podżerała, kochani, skalary, no. Także tak wygląda baniaczek. Gdzie baniaczek, kosteczka, nie? Zobaczcie, jak to się rozrasta. Masakra. Zresztą tu zaczyna wszystko też rosnąć. Też tu była taka przycinka i, i od nowa to muszę zrobić. I to też tak mocno, mocno to muszę przyciąć. Głupole zaraz dostaniecie jeść spokojnie. Tu już się ładne, ładny tu mi się samczyk. Gdzie on jest? Gdzie ten samczyk się podział? O, tam jest. Nie wiem, czy go widać. Tam się schował. O, widać go trochę. A myślę, no będzie ładny samczyk. Niestety ten samczyk też odszedł. I kiryski. Nie bój się, obok. Sterby. Super są, piękne. A robale idzie? A robale się pochowały. No, jeszcze przyjdą kre-, krewetki w tym tygodniu i, i takie fajne, ciekawe. Ach kurczę, już są te ikry tych ślimaków, muszę pościągać. Kurde, no odbija się światło, sorry. Chciałem w miarę wcześniej to nakręcić, no. I, i, i guzik, no, słoneczko wyszło i już się odbija. Dobra, lecimy na chwilę do dużego. I jesteśmy już przy dużym. Słuchajcie, tu też się odbija. Pięknie, po prostu pięknie. Zaraz roletę przysłonię, bo może będzie lepiej. Lepiej nie mówić, tak? Nie wiem, chyba trzeba to naprawdę w nocy muszę kręcić, bo No tak, tu mi zarasta, normalnie masakra. Wody trochę brakuje, ale zaraz się będę brał za porządek, także dokręcę. Dokręcę dalej filmów po, po porządku i w małym, i, i w tym dużym, bo tutaj nie ruszałem, a chyba z tydzień, że raz tylko wodę dolewałem, a może i więcej nawet, nie pamiętam. Zobaczcie, jak się pistia roz, rozrasta po prostu masakrycznie. Tak, wiem. Pół zbiornika. Pół tafli pistii. Fakt, że nie jest to gigantyczna, ale wiadomo, pod pokrywą no to pistia nie będzie, nie, nie urośnie Bóg wie jaka. Trzeba by pokrywę wywalić, lampy do góry. Wtedy będzie pistia piękna, duża, nie? Tutaj Dareczku widzisz, limonium wziąłem, wziąłem. No też masakrycznie zaczyna rosnąć. Wziąłem pięć sztuk. No i zobacz, ile tego już jest. Były małe, widzę, że pięknie się rozrasta, pasuje jej. No mają chyba co żreć te rośliny. Nie wiem, że ile, ile tego jest, ale już mnóstwo jest i malutkich jest od, od pierona. Lotosa wywalam na tą stronę, też muszę przeciąć. Tak to mniej więcej od góry wygląda. I tutaj trochę z bliska. A, tu się światło jeszcze odbija, bo nie, nie ma, nie ma, nie jest woda dopełniona. Aha, też tu tak światełko wychodzi. No właśnie. No dobra, taki rzucik na taśmę z daleka. Dobra, mniej więcej tak się ma ten zbiornik. No nie trzymaj mi ostrości, dobra. Yy, I tak, słuchajcie. Okej. Okay. Słuchajcie, co? Będzie też zmiana u mnie filtracji. Przyszła mi pompka. Przyszły mi węże. Nie wiem, czy w tym tygodniu dam radę to ogarnąć. Yy, tak, je, Jacob, Jacob. Yy, wcześniej to było Jebało chyba. Teraz się zmieniło na Jacob. Yy, D C S model trzy tysiące, wydajność trzy tysiące dwieście litrów, maksymalna wysokość pompowania dwa przecinek osiem metra. No sprawdzałem ją, no daje, daje, daje. Także zrobię też filmik, bo z, z kubełków wywalam, powywalam po prostu wirniki. Także tylko ta pompa będzie ciągnąć, przez, przez kubełki będzie szło, nie? Głównie te, te pompy właśnie, jak oglądałem filmy, to do tych filtrów, chyba do tych hamburgów, tak się na, tak, tak, tak one się zwą, chyba te hamburgi. I powiem, że naprawdę duże akwaria, ogromne bym powiedział, bo i tysiąc, tysiąc pięćset, nawet dwa i, i są po prostu obsługiwane przez te pompy, co prawda większej wydajności, ale filtr na przykład tylko Hamburg, no ale z tym, że sam ten sam filtr ma na przykład pojemności trzysta litrów. Także